Witam bardzo serdecznie, z tej strony Oliwia, a to jest czwarty odcinek z gry Foundation. Ten odcinek nagrywam przed udostępnieniem poprzedniego, także niestety jeszcze nie mam waszych komentarzy. Ale wiem, od czego dzisiaj zaczniemy. Zaczniemy sobie od budowy kościoła. Myślę, że jest to bardzo ważne w tym momencie. Zadowolenie jest na poziomie 60%, nie najgorzej, ostatnio było troszkę gorzej. Ale tak, minus 20% jest za usługi właśnie, a tą usługą jest między innymi nasz kościół. Żywność przetworzona to powinno dzisiaj zniknąć, ponieważ chlebek już tworzymy. Domostwa komuś jeszcze mieszkań brakuje. No i podatki, właśnie, podatki minus 14%, więc w tym momencie nawet nie moglibyśmy sobie ich podnieść, a bardzo bym chciała, bo mamy problem z pieniędzmi. Chociaż zobaczcie, w tej chwili mamy już bilans plus 2, ostatnio cały czas było na minusie, także dobrze widzieć chociaż te plus 2. No ale postaramy się i tak, żeby było lepiej. Coś jeszcze tutaj mamy po drodze. Pierwsza piekarnia. Pyszny aromat unosi się w ciepłym wietrze tego poranka. To pierwsza paczka chleba w twojej wiosce, świeżo wyjęta z pieca, ku uciesze każdego mieszkańca osady i jego szczypiącym kubkom smakowym. Bardzo dobrze. Czy to znaczy, że zadanie zostało wykonane? Nie. A czy chlebek jest na targu? Też nie. Zobaczmy, czy jest może w spichlerzu? Nie. Czy to znaczy, że jest w piekarni? 5 na 50. Bardzo słabo. Mało mąki. A w młynie? W młynie tej mąki też nie jest jakoś super dużo. Widzę, że została zasiana znowu pszenica, także ta produkcja będzie trwała, ale niestety dosyć wolno. No dobra, lecimy z tym kościołem i myślę, że dobre miejsce byłoby albo tutaj, albo z tej strony, tak żeby wszyscy mieli w miarę blisko. W sumie niedaleko tego dworu królewskiego może jest nie najgorzej. Usługa, wiejski kościół. No i tutaj mamy sporo elementów do wyboru i też bardzo dużo elementów dekoracyjnych, które sobie ostatnio odblokowaliśmy i one dodają nam też splendoru, ale to już jest splendor związany z duchowieństwem, więc nas to jakoś bardzo nie interesuje w tej rozgrywce. Zajmijmy się na pewno podstawą. Wybierzmy mniejszą drewnianą nawę krytą strzechą. Ten budynek mi się całkiem podoba. Ten jest troszkę niższy, a ten jest całkiem malutki, także od tego sobie zacznę.
Też myślę, że ten kościół nie będzie jakoś duży u mnie. Zostawimy sobie miejsce trochę dookoła na ewentualne dekoracje. Widzę, że można będzie zrobić coś w rodzaju cmentarza. Także fajnie to może wyglądać. Czy chcę troszkę wyższy? Chyba nie. Może później zdecydujemy się na jakiś upgrade. Na pewno potrzebujemy wejścia, zwykła brama i brama kryta strzechą. Jak to wygląda? Czy ta będzie jakaś za duża? W sumie nie jest taka wielka, jak myślałam. Wygląda całkiem ok. Także może być. No i dzwonnica by się przydała, tak? Tutaj też widzimy, jakie elementy są konieczne do budowy kościoła. Wymaga jeden pokój, dzwonnica i dostęp wewnętrzny. Czyli jeszcze brakuje nam dzwonnicy. Dzwonnicę mamy większą albo mniejszą. Zobaczmy, no ta większa pewnie będzie troszkę za duża. Możemy ją sobie fajnie albo połączyć z tym budynkiem, albo postawić zupełnie obok i mi się to nawet podoba, powiem szczerze, żeby ta dzwonnica była obok budynku. I wysokość chyba też zostawię taką, jaka jest. No i dobra, myślę, że na teraz to tyle. Nie będziemy kombinować na początek. O, i widzę, że już zadowolenie na poziomie 72%. Pięknie. O, dzienny bilans już spadł do zera, także być może trzeba będzie podnieść podatki. W końcu możemy sobie na to pozwolić. Zaakceptujmy nowych mieszkańców. Tak, widzę chlebek na targu. Także wiemy już, co wpłynęło na to zadowolenie. Czy przynajmniej zrobiliśmy zadanie? Jeszcze nie. Spójrzmy sobie na listę osadników i chyba tutaj będziemy widzieć problemy ewentualne. Nie mogę znaleźć domu. Chyba tylko o to chodzi. Najeżdżając bezpośrednio na zadowolenie każdego osadnika, widzimy, w czym jest problem. Szkoda, że nie ma jakichś ikonek, które by nam łatwiej podpowiadały. No ale dobra, poczekajmy i to zadanie pewnie będzie ukończone za jakiś czas. Kolejna rzecz tu nam się pojawiła. Prestiżowy gród, część druga. W swoim królewskim gabinecie zasłanym księgami praw i pismami seneszal wysłuchuje twojej prośby i oświadcza. Twoja osada jest obiecująca, lecz nie jest jeszcze gotowa. Skup się na tym, co najważniejsze, zbuduj tawernę, która zachwyci zwykłych ludzi, będzie witać podróżnych i będzie powiększać swój skarbiec dzięki podatkom. Wow, tawerna! No ja ostatnio na nią patrzyłam i byłam zainteresowana budową właśnie, także teraz mamy związane z tym zadanie. Mamy pracę do wykonania. No i zadanie, miej 15 plebejuszy lub więcej w swojej osadzie, zwiększ poziom gęstości zaludnienia 10 domostw do średnia. I jeszcze tego nie rozumiem, ale <laughs> zobaczymy, o co chodzi. Zakwateruj podróżnych w swojej tawernie i miej miesięczny profit z podatków.
100 albo więcej. Teraz niby mamy 70. Okej, czyli nie jesteśmy tak daleko. Porozmawiajmy o tym wkrótce ponownie. No, zróbmy to. Jak uzbieramy 50 monet, to w końcu będziemy mogli zrobić przynajmniej to zadanie, zdobyć wpływy lud pracy. Na razie jeszcze nie możemy. No, ale może podnieśmy sobie chociaż podatki, to będziemy bliżej wykonania zadania. Minus 15% w tej chwili, a jak zwiększymy? Minus 25%. No dobra, jakoś to przeżyjemy. Musimy zarabiać. Zobaczmy, jak tam kościół. Jeszcze brakuje troszkę materiałów. No i trzeba będzie zatrudnić kapłana. Możemy zrobić to od razu. Mamy 7 bezrobotnych wieśniaków, także zróbmy to od razu. Ostatnio wspominałam o tym, że dobrze byłoby wyciąć tutaj trochę lasu, także chyba tak zrobimy. Obszar wyrębu lasu tutaj się wyznaczy i będzie wszystko dobrze. Chociaż widzę, że nasi drwale mają co robić, bo drzewa cały czas są sadzone i na bieżąco wycinane, także nawet nie wiem, czy oni tutaj dotrą. No spróbujmy. Wytnijmy drzewa w pobliżu naszego pola, żeby móc troszkę się tutaj rozszerzyć. I może wytnijmy jeszcze tutaj. Twoi mieszkańcy osiągnęli nowy status plebejusz, czyli to jest chyba czas na pierwsze awanse. O, kościół jest gotowy. Kościoły wyznaniowe. Wieść o pierwszym kościele w waszej wsi dotarła do duchownych. Doceniają twoje oddanie wierze, a przez to bardziej doceniają ciebie. Bardzo dobrze. Zysk 5 punktów duchowieństwa. No dobrze, także teraz nasi mieszkańcy mogą chodzić do kościoła. Zadowolenie na razie jest słabe, ale oczywiście zwiększyliśmy podatki, także wiemy, jaki jest tego powód. Usługi minus 12, o minus 11, także zmniejsza się. W międzyczasie może się wyzeruje nawet, zobaczymy. Jak to wygląda? Tygodniowa frekwencja 11 na 24. Mamy 24 miejsca. Czy pomieścimy wszystkich? Mamy 37 mieszkańców, także nie pomieścimy. No dobra, a jeszcze kolejne osoby do nas przybyły. Zaczynam się zastanawiać, czy wystarczy nam na przykład jedzenia w obecnej sytuacji. W chacie zbieraczy jest tylko 2 osoby. Pamiętam, że była kiedyś trzecia i jakbym mogła zatrudnić tę osobę, która tu kiedyś pracowała, raczej jest to niemożliwe. Myślę, że ona pracuje już gdzie indziej, także dorzućmy kogokolwiek.
Tych jagódek będzie więcej. No i chlebek to jest problem. Wydaje mi się, że fajnie by było zrobić kolejne pole, żeby przyspieszyć tę produkcję. Co tutaj się dzieje? Pszenica dla króla, o wilku mowa. Król potrzebuje więcej pszenicy, aby wyżywić swoich żołnierzy i zapłaci wszystkim wasalom, którzy są w stanie to zapewnić. Tak się składa, że jeden z jego kupców zauważył twoje gospodarstwo i chce złożyć ofertę. I jaka to jest oferta? Zgromadź 50 pszenicy, ciężko będzie. I sukces da nam 5 punktów wpływu, 75 monet. No monety mnie interesują. I przedyskutujmy lepszą ofertę. Niestety 90% szans na to, że się nie powiedzie to. Także może jednak spróbujemy. Bardzo potrzebuję monet. W tym momencie muszę po prostu wstrzymać pracę w tym miejscu. Czy ja mogę wstrzymać? Tak, mogę, nie zwalniając ludzi. W piekarni chyba też od razu wstrzymamy, żeby na pewno, chociaż nie ma to znaczenia. Skoro już tutaj jestem, to pasowałoby wybudować ten spichlerz. Logistyka, spichlerz. Postawimy go sobie blisko piekarni, młynu. No tutaj w rogu będzie dobrze. No dobra, gdy to się buduje, może zajrzyjmy do dworu królewskiego i spróbujmy coś tutaj zadziałać, chociaż wszystko nas kosztuje, więc nie wiem, czy coś w ogóle da się zadziałać. Gdybyśmy chcieli awansować naszego osadnika, awansuj do plebejusz, tego właśnie chcemy. Nasze zadanie to miej 15 plebejuszy, ale to też kosztuje. Niestety, pieniążki to problem. Musimy poczekać. No i tak, co tutaj jeszcze widzimy? Awansowani będą mieli nowe potrzeby. Rozrywka, towary, żywność przetworzona, żywność przetworzona, domostwa i usługi. Rozumiem, że chodzi o to, że muszą już mieć dwa rodzaje tej żywności przetworzonej. Więc największy problem w tym momencie to by była rozrywka i towary. Musimy odblokować sobie jakieś towary. Jeszcze daleka droga do tego. Dobrze, że przy tym zadaniu nie ma żadnego ograniczenia czasowego, bo ciężko by było. Wydaje mi się, że w tym momencie dobrym pomysłem byłoby tworzenie większej ilości desek. Drewna jest mnóstwo, a jak wiemy, deski możemy sprzedawać. Jak to w ogóle wygląda? Niestety nie widzimy tutaj, jaką wartość mają te zasoby. Teoretycznie deski powinny być więcej warte niż drewno, także wydaje mi się, że powinniśmy właśnie stworzyć więcej desek. Tutaj co mamy? Obóz drwali, magazyn pełen, no właśnie. No i tartak. Tu już pracuje 3 osoby. Potrzebujemy kolejnego tartaku. No i ten budynek tym razem wstawimy sobie trochę bliżej tej chaty drwali.
O, spichlerz jest gotowy, bardzo dobrze. Czy możemy przypisać tutaj zboże? Tak, świetnie. Na to liczyłam. Zróbmy sobie nawet na to dwa sloty. Mąka i chlebek. Będzie super. No i w tym momencie moglibyśmy w tym spichlerzu zrobić jeszcze jeden slot na jagody na przykład. Może akurat się przyda. No i udało nam się zgromadzić 50 zboża. Możemy dostarczyć i dzięki temu tak uzyskaliśmy trochę monet. Świetnie, mogę teraz wykonać kolejne zadanie, ale najpierw przeczytajmy, co tutaj się dzieje. Uzyskiwanie dochodów z podatków. Wygląda na to, że ostatnio w Twoim skarbcu brakuje monet. Niektórzy z Twoich osadników sugerują tymczasowe zwiększenie podatków, dopóki stan skarbca się nie poprawi. Podnieśmy podatki. I tutaj zadanie brzmi mniej miesięczny profit z podatki przychodu powyżej 100. No a tutaj jest to samo, także możemy równie dobrze wybrać to zadanie, ponieważ i tak musimy to zrobić. Okej. Przejdźmy sobie do dworu królewskiego, wybierz mandat i naszym zadaniem było zdobądź wpływy lud pracy. To właśnie teraz zrobimy. Zdobądź. Ok. No i zwiększymy te podatki chyba. Nie mamy wyboru. No i jak widzimy, nasi ludzie generalnie są zadowoleni. Usługi tylko minus 1%, żywność tylko minus 6% i domostwa minus 4%. Największy problem to są podatki. No ale to będzie tylko chwilowe, mam nadzieję. Podnieśmy je jeszcze. Mam nadzieję, że podniesienie o jeden stopień wystarczy. Zobaczymy niedługo. Ktoś do nas przybył. Poprawa stosunków handlowych. Ze względu na rosnącą liczbę rzemieślników wielu ludzi myśli o osiedleniu się w Northbury. Jednak mieszkańcy osady zmagają się z wykarmieniem dodatkowej siły roboczej i pytają, czy mógłbyś wysłać im tak bardzo potrzebny chleb. Oj, chleb to u nas też jest problem. Zajmę się tym. Sąsiednia osada będzie oczekiwać, że w końcu pomożesz im, wysyłając zasoby na mocy mandatu. Aha, mogę ci pomóc później. Możesz ulepszyć szlak handlowy, wysyłając mu zasoby za pośrednictwem mandatu. Chyba niestety nie zajmę się tym w tym momencie. Jest to troszkę ciężka sytuacja. Spróbujemy pomóc później. I tak, chciałam przywrócić młyn do pracy, ale niestety widzę, że zboża i tak nie mamy. Tu jest tylko 6 i w tym budynku 8. Bardzo słabiutko. A tutaj w sumie 0. No właśnie.
A mimo wszystko uruchomimy to, no ale nie za wiele pracy mają. No i oczywiście piekarnię też możemy uruchomić już. A ona nie była zatrzymana, tutaj po prostu brak surowców. No tak. Oj, prawie bym zapomniała o naszym tartaku. Przydzielmy tutaj dwóch pracowników może, a nawet od razu trzech. Niech pracują. To będziemy mieli więcej desek i będziemy mogli tym samym więcej sprzedać. O to nam chodzi. W tym momencie mamy wiele bezdomnych osób, także zaplanujmy kolejną przestrzeń pod strefę mieszkalną. I może tym razem z tej strony. Jest to trochę daleko od jakiegokolwiek miejsca pracy, ale widzę, że już ktoś zdecydował się tu wybudować. Możemy też polecieć sobie troszkę dalej z tej strony. Kolejne domy mogą budować się tutaj. Widzę, że mamy dzień siódmy tygodnia czwartego, także może kolejnego dnia minie miesiąc i zobaczymy, ile w końcu mamy tego podatku. Bardzo jestem ciekawa. Ok? 89. Nic się nie zmieniło. Jeszcze musimy podnieść podatki niestety, na to wygląda. Chociaż jak trochę osób się wprowadzi, to oni też zaczną płacić. To może się zmienić, prawda? Okej, sukces. Zwiększyłeś opodatkowanie. To się, tak, udało się. 101 jednak. Super, dobra, uff. Nie muszę podnosić podatków. Troszkę mnie to stresowało już. A ile kosztuje nowe terytorium? Posiadasz dwa terytoria. Okej, bo chciałabym w sumie więcej tej pszenicy robić. Jakbyśmy kupili na przykład tutaj, można by było od razu wybrać się na ryby. Tutaj najpierw trzeba by było wyciąć las, to mi się nie podoba za bardzo. Oczywiście też możemy iść w tym kierunku, ale chyba dotarcie do wody jest dla mnie w tej chwili ważniejsze. No spróbujmy. Tak czy siak koszt to jest 100, także troszkę nam brakuje. Na szczęście monet już jest w tej chwili coraz więcej, także niedługo będzie można kupić kolejny kawałek ziemi. Problem jest taki, że ludzie nie mają chleba, tego jest o wiele za mało. Przejdźmy sobie jeszcze do karty postępu i zobaczmy, co tu można fajnego odblokować. No można by odblokować generalnie tę tawernę, tylko czy my mamy warunki?
żeby już ją wybudować. Ciekawa jestem, czy mięso to jest żywność przetworzona, bo fajnie byłoby mieć kolejny rodzaj żywności. No z jedzeniem i tak jest ostatnio ciężko, także spróbujmy. Myślę, że warto spróbować. No i chyba odblokujemy sobie od razu tawernę. Tutaj płacimy tylko tymi punktami wpływu, także możemy sobie to zrobić bez problemu. No i dobrze, zobaczmy. O, mamy nowy obszar. Obszar łowiecki, okej. To nie wiedziałam, że to będzie tak wyglądało. Buduj. Z nowych mamy monument, którym jest tawerna i produkcja żywności, oczywiście chata myśliwego, no i rzeźnia. No dobra, zróbmy to. Podejrzewam, że to musi być blisko lasu. Tak, widzimy nawet, gdzie te dziki się znajdują. Także w naszym skrawku to tylko w tym miejscu, nigdzie indziej nie mamy dostępu. Dobra, to dobrze, że w takim razie zostawiłam troszkę lasów. Postawmy sobie chatę myśliwego tutaj. Mam nadzieję, że te dziki nam nie uciekną, jak coś blisko wybudujemy. No i będzie można wyznaczyć nawet tutaj chyba kolejny dom. To by się przynajmniej myśliwy mógł wprowadzić blisko. Ale to zaraz. Wyznaczmy sobie od razu ten obszar łowiecki. I to będzie tutaj. No i od razu możemy usunąć obszar wyrębu lasu w tym miejscu. I tym samym obszar do zalesienia też możemy sobie tutaj usunąć. Jest to w tej chwili niepotrzebne. Ok. Teraz tak, w tym spichlerzu, który jest bliżej, zamiast ryb lub chleba możemy sobie zrobić dzika i mięso. To będzie miało więcej sensu. No i oczywiście pozostało zaplanować jeszcze rzeźnię. No i tak jak się spodziewałam, w jego otoczeniu nie będzie można budować domów, ale chyba chciałabym zrobić to w pobliżu chaty myśliwego. Może nie będzie im to tak bardzo przeszkadzało. Chata myśliwego jest już gotowa, także przypiszmy kogoś. Czy potrzebujemy aż dwie osoby? Nie wiem, mało tych dzików w okolicy, ale przypiszę dwie. Niech to jedzenie produkuje się szybciej. Wyznaczmy teraz miejsce na dom dla myśliwego. Mam nadzieję, że się tutaj gdzieś wybuduje. Tak, <laughs> ktoś się zmieścił, super. O, i widzę dzika. Jest pierwsza zdobycz, super. Teraz tylko budować rzeźnię. Potrzebujemy kamienia i desek. A desek to w ogóle mamy coraz więcej, bardzo dobrze.
No i rzeźnia gotowa. Przypiszmy na razie jednego rzeźnika. Ile tak w ogóle mamy tego mięsa? Tutaj 2. A być może jest już coś w spichlerzu. Tak, 4. Okej. Co tutaj się dzieje? Mieszkańcy osady odchodzą. Ojejku, chyba są bardzo niezadowoleni. Tak, trzeba zmniejszyć podatki. Niektórzy mieszkańcy twojej społeczności są niezadowoleni, mają swoje powody, ale jedno jest jasne, odejdą, jeśli życie w twojej wiosce się nie poprawi. Sprawdź, co ich dręczy, pomóżmy im. Podnieś zadowolenie wszystkich mieszkańców do 25%. Chyba damy radę, pomóżmy im. Idziemy sobie przede wszystkim do księgi. Opodatkowanie zmniejszmy troszkę, nie za dużo. No i co, możemy jeszcze też stworzyć więcej miejsc pod domy do zamieszkania, bo to jest też problem. Zobaczmy. 1, 2, 3 domy byłyby potrzebne, na pewno 2. Myślę, że tutaj może ktoś się wybudować. A może przynajmniej będzie ktoś miał bliżej do pracy. No i może tutaj powiększymy tę strefę. Myślę też, że skoro mamy tutaj sporo jagód, można by było wybudować kolejną chatę zbieraczy, bo jedzenia jest coraz mniej. A i tak mamy tutaj w okolicy produkcję żywności, także miejsce się nada idealnie. Proszę bardzo. Teraz tak, skoro wytwarzamy już mięso, pasowałoby stworzyć nowy stragan. Edytuj budynek, stragan żywność i zróbmy sobie może w tym miejscu. Do tego namiocik jeszcze nas stać. Tak. No i pięknie, zastosuj zmiany. I jak tylko wybudują, będzie można przypisać mięso. Myślę też, że warto byłoby postawić kolejny targ bliżej tych domów. No taki przynajmniej z dwoma stoiskami na początek, a nawet tylko z jednym, bo będziemy mieli w pobliżu jagody. Przypiszmy dwóch zbieraczy na razie i jedno miejsce w spichlerzu możemy przeznaczyć na jagody właśnie. Bardzo chciałabym kupić nowe terytorium i niewiele nam brakuje. Zastanawiam się, czy nie warto byłoby w tym momencie rozważyć doraźny pobór daniny. Zróbmy to. Ludzie niestety znowu będą niezadowoleni, ale całkiem sporo pieniędzy zyskamy. Dzięki temu możemy zwiększyć produkcję chleba. To by było super.
Dobra, no mamy to. Nie jest łatwo, ale będzie lepiej w przyszłości. No dobra, no to nowe terytorium. Odblokujmy sobie od razu to i stwórzmy kolejną farmę. I co się stanie, jak zrobimy ją na przykład tutaj? Nie chcę, żeby była bardzo daleko, także może te dwie farmy troszkę podzielą terytorium. Niech będzie w taki sposób. No i trzeci stragan jest gotowy. Można przypisać tutaj mięsko. Nadal nie wiem, czy jest to żywność przetworzona. A dobra, tutaj widać żywność przetworzona. Świetnie. Dzik to jest żywność podstawowa. Okej, a ryby też podstawowa. No i oczywiście brakuje nam jeszcze jednego pracownika. Teraz wszystko będzie grało. W spichlerzu pracuje tak w ogóle tylko jeden tragarz. Myślę, że warto byłoby przypisać chociaż jeszcze jedną osobę, a być może nawet więcej. Skoro są 4 sloty, to pasowałoby też więcej osób przypisać. Ale tego jedzenia nie jest za dużo. Tylko 3 bezrobotnych wieśniaków, także może ich zatrzymajmy na ten moment. Ojej, brak surowców. Wydaje mi się, że wszystkie dziki nam uciekły poza teren. Zobaczmy, obszar łowiecki. No tak. To jest problem. Za blisko się wybudowaliśmy. Chyba trzeba zrezygnować z tego budynku. Edytuj budynek. Przesuniemy go sobie po prostu, jeśli można. Można. Ten dom będzie niezadowolony. No jeśli przesuniemy ten budynek tutaj, to wszystko będzie w porządku jeszcze. Zobaczymy, czy dziki wrócą. Kolejna farma jest już gotowa. Super. I tych 3 pracowników właśnie tutaj zatrudniłam. Także bardzo dobrze, że ich zostawiłam. Tak, wyznaczmy tę strefę jak największą. Tyle, ile się da, tyle zrobimy. Ok, tyle wystarczy. Teraz tak, przejdźmy sobie jeszcze do tego pola i zwiększmy jego rozmiar tutaj. No bo wiadomo, że w tym miejscu nie da się nic zasiać, bo jest tutaj budynek. Także przeniesiemy się tutaj. No dobra, mamy 2 pola i udało się jakieś zadanie. Twoi mieszkańcy osady są szczęśliwi, że mają wiele źródeł żywności. Okej, super. Niedługo powinno nam się też udać ukończyć mandat, zdobądź wpływy lud pracy. Zobaczmy, w jakim to jest momencie. Tak, to już jest końcówka, także czekamy. Kolejne zadanie będzie ukończone. Następne zadanie, podnieść zadowolenie. Mamy już 45 na 46 osadników, także też zbliżamy się do celu. No i tutaj 15 plebejuszy, to jest problem. Nawet jeśli uda mi się ich awansować, to nie damy rady z ich potrzebami.
Zobaczmy przynajmniej, czy wróciły dziki. Chyba nie, bo widzę, że nadal nie mają. Wiecie co, ja zdecyduję się przesunąć ten też budynek. Musimy coś z tym zrobić koniecznie. Przesuniemy się delikatnie w tym kierunku. I może coś to da, miejmy nadzieję. O, udało się ukończyć kolejne zadanie. Bardzo dobrze mi to widzieć. W tym momencie ludzie są zadowoleni na poziomie 50%. No ale tak, widzimy, że co wpływa negatywnie? Mandat danina, no i podatki. Ten mandat danina w końcu się skończy, więc powinno to wrócić do normy. Powołaliście zarządcę, który ma pomóc waszej osadzie. Każdy mandat ma konkretne zastosowanie. Korzystaj z nich mądrze. Dobra, udało nam się wykonać kolejne zadanie. Nasz zarządca w końcu ukończył swoją pracę. Na to czekaliśmy. Chciałam jeszcze w międzyczasie wyznaczyć obszar do zalesienia tutaj, bo pomyślałam, że może dzięki temu te dziki przybędą na to terytorium. Niestety podczas budowy troszkę lasu wyrąbaliśmy, więc może to jest powód. Zobaczymy. No ale dobra, na razie wszystko jakoś hula. W końcu mamy pieniądze, to był mój cel na dzisiaj. Myślę, że następnym razem postaramy się awansować pierwszych osadników, co będzie oznaczało oczywiście jakieś nowe łańcuchy produkcyjne, nowe potrzeby. Także mam nadzieję, że chętnie będziecie oglądali. Dziękuję Wam pięknie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję wspierającym i do zobaczenia następnym razem.